Cześć!
Cześć!
Witamy Was P
i Eł.
Bardzo Wam dziękujemy za to, że odwiedzacie nas na Objechać Świat przez ostatnie kilka miesięcy. Chcieliśmy Wam w tym szczególnym dzisiejszym dniu złożyć najserdeczniejsze noworoczne życzenia. Dużo radości, dużo podróży, dużo szczęścia. Pamiętajcie o tym, żeby zaplanować kolejny rok pod względem turystycznym. Bardzo zapraszamy Was do Australii. Nasz rok był dosyć szczególny w tym roku, dlatego że po 30. urodzinach Łukasza rzuciliśmy obydwoje pracę i wyjechaliśmy w podróż życia. Na początku pojechaliśmy do
Tajlandii, później do Indonezji, Singapuru i na końcu do Australii.
Jesteśmy właśnie teraz.
Pozdrawiamy Was serdecznie z Melbourne.
Mamy dziś 36 stopni, właśnie wybieramy się na imprezę sylwestrową. Sylwestra w tym roku obchodzimy 10 godzin wcześniej niż Wy. Więc życzymy Wam bardzo upojnej, fantastycznej nocy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziecie nas tak samo często odwiedzać i czytać jak do tej pory. A jeszcze był dla nas to dosyć szczególny rok, dlatego że pod koniec tego roku się zaręczyliśmy, więc się robi coraz ciekawiej. Mam pokazać. <laughs> I dzisiaj będzie?
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego roku.
<laughs> Chyba pierwszy raz nam to nie wyszło, co?